Witamy.
Siema.
Taki przedświąteczny, króciutki vlog z Parku Wolności.
A cześć!
Tak, tak, wczoraj żeśmy zajechali.
Nagrywa!
Tak.
A teraz jak telefon wyciągamy.
No, to nie tak, że na telefonach. Max, chowaj telefon, bo będzie, że na telefonach siedzimy.
Tak.
<laughs> A my akurat gadamy, a tata wyciągnął telefon.
Nukusia też jest. Tak, chciałem...
Siema, siema, dawno nas nie było.
Siema.
<laughs> Tak pokrótce żeśmy tylko chcieli nagrać, że wczoraj w nocy przyjechaliśmy. No trasa taka dosyć w miarę była, ale późno żeśmy zajechali. Po drodze oczywiście McDonalda żeśmy zrobili. No a tak co u nas? No dzisiaj bierzemy się za remont. Musimy wymienić kabinę prysznicową. Także będziemy działać. No i tam takie wiadomo przedświąteczne sprzątania, szykowania wszystkiego. No i, i będziemy działać. No ciekawi jesteście, co na świętach będzie. Na pewno Izabela wam wszystko pokaże. No dobra, nie wszystko, co nieco.
Nie, no wszystko może nie. Co nie tu.
Także, także tak uchylimy rąbka tajemnicy. No i oczywiście jaja będziemy święcić, jaja muszą być poświęcone, także będziemy święcić jaja. No i będziemy jeść jaja, uwielbiam jeść jajka. No. Także ktoś coś jeszcze ma do powiedzenia?
Wszystko chyba. Chyba że ty coś jeszcze masz do dodania.
No co ja tu jeszcze bym chciał takiego powiedzieć, że Aleksander troszkę lekko chory, tak?
No.
Powiedz Państwu, jak było w Anglii? Jak...
Fajnie.
Fajnie. Co tak Ci się najbardziej podobało w Anglii?
London Eye.
To to było najlepsze takie, tak?
Tak.
Super. I co, i pojechałbyś drugi raz?
Tak.
Także, drodzy Państwo, szykuje się nam wycieczka, już sami nie wiemy, gdzie pojedziemy.
Dobra.
Także coś nas będzie wyprzedzać. Trudno się skupić, ale ogarnięty temat. No, jak widzicie, my jeszcze tak z Izabelą w kurteczkach, a nasi chłopcy już w bluzach, tak?
Tak.
No, także młodzież góruje i no.
Chłodno. Ale ładnie, patrz jak zielono tam było przed chwilą. Ale ładnie. Widzisz? Chodź do miniaturki, zrobimy miniaturkę na koniec.
I także robimy miniaturkę.
Możesz nagrywać.
No i widzimy się.
Z Nukusią! Właśnie, pokażemy, że Nukusia jest.
O!
Czekaj, się może trochę rozepnę. Uwaga, będzie miniaturka. Uśmiechy. Tak. O.
O, jak Izabela wygląda.
O. Albo tak. I super, mamy to.
Więc widzicie, jakich dużych ma synów. Takie wielkie chłopaki.
Obaj przerośli mnie.
Tak. No i dobra, i to na razie tyle.